Witajcie najmilsi w szybkiej strzale. Nie no, żartuję. <laughs> Jestem trzeźwy, ale zastanawiałem się, czy daliście się nabrać po wczorajszym. Wczoraj też byłem bardzo grzeczny, ale dziś tym bardziej, nie? Robota, treningi i tak dalej. I o tych treningach właśnie pomówimy w szybkim strzale. Treningi były dość charakterystyczne, nie tylko ze względu na pogodę zmienną. Pierwszy mokry, a jeszcze jak wychodziliśmy z toru, to dość mocno padało. Dziś faktycznie przywitało kierowców na mokro. Ale też druga sesja w takich warunkach zmiennych. Było niewiele momentów, kiedy można było pojechać na suchym, dlatego te wyniki, one oddają pewne tendencje, ale też były w pewnym sensie losowe, szczególnie wyniki pierwszego treningu. Natomiast no, generalnie były takie momenty, moim zdaniem charakterystyczne, szczególnie jeśli chodzi o obóz Williamsa. Tak czy inaczej, ci, którzy powinni być na górze, są na górze, ci, którzy są zazwyczaj na dole, niestety znów byli na dole. Co mówi Robert po dzisiejszych jazdach? Trzeba powiedzieć, że Robertowi generalnie humor całkiem dopisywał. Znaczy znowu nie skakał z radości, natomiast też no, nie było takiego, wiecie, nerwa, tak to nazwijmy, jaki czasem bywa, nerwa, którego też można nazwać na W i kończy się na kura. Nie no, w każdym razie no, po prostu <laughs> zmierzam do tego, że generalnie był w całkiem niezłym nastroju Robert jak na piątkowe jazdy i też fajnie okazuje się, że de facto chyba przez cały sezon, tak przez wszystko, co się działo do dziś, to na Monzie, w tych sesjach zmiennych, w tych trudnych warunkach na torze, gdzie jest słaby docisk, co jest bardzo ważne, mi się wydaje w tym równaniu, jeździło się naprawdę dobrze. Co mówi Robert? Ja spytałem go, czy patrząc na dzisiejsze treningi wolałbyś, żeby reszta weekendu była sucha czy mokra? Robert na to, jest mi to obojętne. Jeździliśmy dziś we wszystkich warunkach, więc przynajmniej poczuliśmy, jak samochód może się sprawować na mokrym, jak i na suchym torze. No i także w warunkach mieszanych, bo były takie momenty, kiedy część toru była mokra, część toru była sucha. Tam w trzecim sektorze tak naprawdę mocno padało. Nie, źle mówię, w drugim od strony Lesmo szedł deszcz i tam się trochę mocno rozpadało, więc to był w zasadzie środek toru. Drugi sektor, natomiast po tej stronie, czyli pierwszy sektor i trzeci były trochę lepsze warunki. Trochę kropiło, ale nie tak bardzo jak w tym trzecim, gdzie było widać, że ludzie wyciągają parasole. Ogólnie nie wygląda to źle, choć zgodnie z oczekiwaniami także tu brakuje nam tempa. I znowu ja na mokrym torze jednak dość szybko znalazł się rytm, a warunki były dziś bardzo trudne, dużo obrotów. Nie było łatwo, warunki bardzo się zmieniały, nawet w drugiej części drugiego treningu też pokropiło w ostatnim sektorze. Jak na Monzę jednak było całkiem okej. Feeling w aucie był całkiem niezły, co jest dziwne, bo na tym torze z reguły powinien być gorszy, tymczasem był najlepszy w tym sezonie. Coś jest nie halo, śmieje się <laughs> Robert. Tak, jest to charakterystyczne. No jeszcze raz, no są to treningi i czasy mokre i raz na dwa to są treningi, więc może nie trzeba się do czasów samych przywiązywać za bardzo, natomiast jest też coś takiego, właśnie tak się patrzy, mówiąc szczerze, <laughs> szuka się między wierszami pewnych rzeczy, tak można moim zdaniem dość dobrze wypatrzyć, co się dzieje w wyścigach, że są pewne okoliczności, pewne momenty, kiedy kiedy wychodzą jakby takie smaczki, takie, kiedy wychodzą jakieś rzeczy, które można dostrzec poza konkursem, poza takim czystym stoperem i finalnym wynikiem jednego okrążenia. I no, ci, którzy mnie znają i czytają od dawna, wiedzą, że ja to czasami powtarzam, no, ostatnio w mowie, ale też od lat bardzo wielu w piśmie, że są takie charakterystyczne momenty, kiedy nawet napisałem o tym minimum jeden tekst, taki już dokładnie w to wycelowany, że mamy albo pierwsze okrążenia na zupełnie nowym torze, czyli nikomu nieznanym, i kierowcy muszą się go nauczyć, nawet bo symulatory, szczerze mówiąc, no, nie są aż tak dużym narzędziem na tym poziomie, szczególnie jeśli chodzi o dobrych kierowców, tych najzdolniejszych. No w każdym razie nowy tor do poznania, zazwyczaj też tor zielony, jak to mówią po angielsku, czyli dość śliski, albo mam sytuację, kiedy no, pierwsze wyjazdy w ogóle na tor mokry, i w takich momentach warto patrzeć, kto jak szybko znajduje prędkość. To jest zawsze charakterystyczne, jak Lewis wyjeżdża w takich warunkach, nowy tor albo właśnie mokry. I od razu bardzo szybko, w mega krótkim czasie dochodzi do tempa, które może nie jest najlepsze z najlepszych, ale jest niemal optymalne na ten dany moment weekendu, na te dane warunki na torze. I bardzo szybko łapie tę prędkość, bardzo szybko zaczyna łapać, jak na tym torze należy jechać. Innym kierowcom, w większości tak naprawdę, też bardzo dobrym swoją drogą, tak świetnym kierowcom, ale ciągle innym, zajmuje to trochę więcej czasu, mniej lub więcej. I po jakimś czasie oni też, jeśli chodzi o takie tempo, idealne okrążenie, do tego punktu dochodzą. To można było porównać takie, nie wiem, typu Hamilton i Rosberg, nie? Dwóch kierowców, dwóch mistrzów świata, bardzo szybkich. Oczywiście Lewis trochę lepszy, trochę zdolniejszy. Trochę dlatego, że no, ten poziom jest bardzo wysoki. Natomiast no, to, co Lewisowi bardzo szybko przyjdzie, to Nico potrzebował na to trochę więcej czasu. I tak samo, no nie wiem, porównanie typu Vettel kontra Leclerc moim zdaniem tak samo wygląda, że Leclerc o wiele szybciej znajdzie tempo w takiej sytuacji niż Seb, który potrzebuje trochę więcej czasu. <clears throat> Tak czy inaczej jest to dla mnie no, oczywiste zjawisko i ono jest w pewnym sensie wyznacznikiem też takiego naturalnego talentu. I teraz mamy kierowców Williamsa, których ja czasem obserwuję dość dokładnie. Jadą w mniej więcej podobnym momencie, kiedy to jest mokry jeszcze, kiedy są takie najgorsze, znaczy, no to tak, to potencjalnie najgorsze warunki, kiedy się jeździło tego dnia i to jest początek jazd i mają obaj po 8 okrążeń, jadą w tym samym momencie i Robert traci 3,5 sekundy do najszybszego w tym czasie Maxa Verstappena, a George 5,1. I Robert kończy tę sesję z przewagą 6 dych nad George'em Russellem, co oczywiście nie mówi tutaj, to nie jest jakieś takie, wiecie, że o, to jednak ten George to słaby jest, a Robert świetny, tylko go ciągle szukują. To nie jest tak do końca, natomiast jest to jakieś tam przesłanie, znaczy inaczej, to nie umniejsza ani George'owi Russellowi, to jest bardzo zdolny, bardzo szybki kierowca, natomiast sam George potem mówił, co prawda twierdził, że w tym czasie, patrzę, czy ktoś zaraz zacznie przewali, no nieważne, na parkingu, mówił co prawda, że tutaj to były testy dla mnie w ogóle, że sprawdzałem pewne rzeczy, Natomiast z drugiej strony przyznawał, że nie brakowało mu zupełnie pewności na początku. Jeszcze raz, <clears throat> różni kierowcy różnymi drogami dojdą do tego samego czasu, natomiast fakt, że ktoś wam wyjeżdża i bum, od tak bardzo szybko znajduje pewność w takich warunkach, przy niskim docisku, na śliskim torze, na oponach, które no niestety nie za dobrze intermediate pracują tutaj, o czym za chwilę, to jednak świadczy, że być może ten kierowca wcale nie jest aż taki, wiecie, taki słaby, nie? Że być może te 1,5 sekundy w niektórych warunkach, no to wbrew temu, co mówi logika stopera, tak i co mówią fachy nasze sprzed telewizora i z telewizora, to jednak one nie do końca oddają różnicę między kierowcami. To wiecie, tak, że poddaję wam <laughs> pod rozwagę to przemyślenie. No dla mnie, to ja mówię, jako że powtarzam, piszę to i powtarzam to od wielu, wielu lat, jeszcze zanim tutaj Robert mógł wrócić, więc jak ktoś ma tutaj teorię, że o, wyszukuję teraz usprawiedliwień i tych też, że tutaj niby Kubica lepszy i tak dalej. Nie, nie, to nie to. To jest po prostu ta prawidłowość, o której ja wam no, piszę od wielu lat, tak? Od naprawdę wielu lat, więc po prostu i tutaj ona znowu tak trochę jakby wyszła, moim zdaniem. Pytanie dalej do Roberta. Czy zmienne warunki mogą wam pomóc? Czy ja wiem, proste są wciąż długie i także w deszczu prędkości maksymalne są ważne. Mając bolid szybki w zakrętach na mokrym torze może trochę zyskać, ale my nie jesteśmy także królami zakrętów. To akurat padło w wypowiedzi dla Elevena. Było tak, jak się spodziewałem, zarówno na suchym, jak i na mokrym torze. A jeszcze jedno tutaj pytanie z kolei to zadał ten kolega z TVP. Na Monzie dostałeś w końcu nową kierownicę, jak się sprawuje? Gdyby była taka, jaka <laughs> miała być, to pewnie by mi pomagała, ale niestety nie jest. Nie wiem, czy to jest coś za bardzo do komentowania, no jest to jakiś tak standard, w którym osoby, no, które starają się jakby analizować sytuację i przyjmować te fakty, których jest dość dużo, jakby w całokształt tego, co się może dziać w tym zespole, no to nie jest to jakaś sensacja. Natomiast te osoby, które jakby je pomijają i cały czas ignorują te sygnały, mówiąc tylko tuti na tym stopirze Russell roznosi tego Kubicę, niech już skończy, to i tak tego nie zrozumieją. Natomiast de facto, no wiecie, fakt jest fakt, no to nie za bardzo jest co dalej komentować. No i dobrze, co mówi George? To pytanie dla Eleven znowu. Dziś rano prowadziłem tylko testy, aby skorelować dane. Sam niczego nie mogłem się nauczyć, ale zespół definitywnie tak. No tutaj George tłumaczy, że rano tak no, poświęcił się dla ekipy, ewidentnie nic się nie mógł nauczyć i w ogóle, i wtedy, bo wiecie, w drugim treningu też był wolniejszy od Roberta, więc tutaj jakby delikatnie na softa podaje, że ten pierwszy trening tak naprawdę mu się na nic nie przydał zupełnie. I dlatego, nie? Tak w domyśle. Na długich przejazdach w drugim treningu byliśmy zaskakująco mocni. Wciąż na początku nie miałem zbyt dużo pewności, ale potem zrobiliśmy się znacznie mocniejsi i mamy dużo danych do przeanalizowania. Wieczorem. Warunki były bardzo zmienne, niektóre partie były ekstremalnie przyczepne, a inne bardzo śliskie. Tam, gdzie obrócił się Carlos, Sainz walnął przepięknego pirueta, a gdzie wypadł Sergio, który rozbił samochód, to delikatnie, było niewiarygodnie ślisko.
Nie jestem pewny dlaczego. No cóż, była to sesja, pierwsza sesja, sesja obrotów. Najpierw Kimi wypadł z toru z Tamburello, taki snap oversteer i zaparkował pod bandą, nie mógł już wyjechać. Potem Perez, Gasly jeszcze trochę później obrócił się, no, na pierwszej szykanie zawisł po prostu na tarkach, ale to były trzy czerwone flagi w pierwszym treningu, ale w jego nie groźna, bo zaraz przybiegli sędziowie i go wypchnęli na tor i było też wiele różnych piruetów. Bottas na przykład walnął fajnego pirueta w pierwszej szykanie, ale on już jechał wtedy na oponach na suchą nawierzchnię, bo końcówka pierwszego treningu była na oponach, niektórzy jechali na suchą, niektórzy na mokrą, Williamsy akurat jechały na mokrą, no to Robert głównie. Natomiast Max tłumaczył przez radio taki problem, wiecie, obecny Formuły 1, czyli mówi przez radio, że te opony, wiecie chłopaki, te opony są bardzo twarde. Teraz co mówi Robert o oponach, tak? Bo tutaj zadał akurat kolega, to był Scott Mitchell. Jak sprawowały się opony na mokry tor, bo niektórzy kierowcy narzekali, że nie były powtarzalne i ciężko było je doprowadzić do właściwej temperatury. Tak, głównym problemem było to, że na okrążeniu mamy różne rodzaje asfaltu, mówi Robert. Robert, to wiecie, zna ten tor i zna też... Mi się wydaje, że w takich warunkach, kiedy są te różne wersje asfaltu i właśnie zmienna przyczepność i trzeba mieć na pewno dużo feelingu i wyczucia, wychodzi do niego mega naturalny talent i coś, co i tak jak mówił, także startował w rajdach tak przed wypadkiem, dlatego, żeby mieć jakieś takie dodatkową kartę, dodatkowego atuta w walce z innymi zawodnikami, mieć ten dodatkowy feeling, to mi się wydaje, że właśnie w takich sytuacjach to jest właśnie ten moment, kiedy być może te rajdy, te starty rajdowe, czy nawet zacięcie w ogóle, ten umysł taki też mocno prerajdowy po prostu się Robertowi bardzo sprawdził. Więc mówi, że różne rodzaje asfaltu, więc i przyczepność się dość mocno zmienia. Szczególnie gdy wjeżdżasz na bardziej nagomowane partie, może być zdradliwie. Dziś było widać w pierwszym treningu, że nie jeździło się łatwo, za to łatwo było popełniać błędy. Jeśli będzie padało, dalej czeka nas wielkie wyzwanie. Co do treningu, dwa razy najszybszy był Charles Leclerc. W pierwszym treningu był 3 dychy przed Carlosem Sainzem i ponad 5 dych przed Lando Norrisem, a czwarty dopiero był Lewis Hamilton, 8 dych straty, co pokazuje de facto, jak to było dziwne, tym bardziej, że Charles uzyskał ten czas na oponach medium, oczywiście w slickach, a tam kierowcy za nim uzyskiwali swoje czasy na oponach soft, co pokazuje, że było to tak średnio miarodajne. Robert był 17, 9,9 sekundy straty do Leclerca, tylko że nie jeździli na suchych oponach. Z tego co rozumiem, przynajmniej ja nie widziałem. Widziałem, że w końcówce Robert jechał i był ciągle na intermediate'ach. George 10,5 sekundy, co też pokazuje, no wiecie, to aż tak źle nie jest. Drugi trening był o wiele bardziej obrazodajny. Znowu najszybszy Leclerc, ale Lewis Hamilton, ile tam było, chyba 60 parę tysięcznych tylko za Leclerciem, jadąc w gorszych warunkach. Trzeci Sebastian Vettel, czwarty Valtteri Bottas, czyli mamy tutaj miks Ferrari, Mercedes, Ferrari, Mercedes.
Piąty Max Verstappen, szósty Alexander Albon. To Max tracił do Charlesa trochę ponad, no prawie 4 dychy. Natomiast Alexander Albon tracił 0,6 sekundy. Dalej Gasly, Grosjean, Ricciardo. Ricciardo mówi, że był zadowolony, że nie będzie nic za bardzo w samochodzie zmieniał. Dziesiąty Daniił Kwiat, czyli mamy tutaj dwa Toro Rosso w pierwszej dziesiątce. Zwróćcie uwagę, że bardzo, ja mówiłem o tym i też pokazywałem to u siebie na Instastory na przykład, że akurat co jak co, ale Toro Rosso ma jedno z najcieńszych skrzydeł z tyłu, zresztą podobnie jak Renault i mamy Ricciardo w pierwszej dziesiątce, mamy oba Toro Rosso w pierwszej dziesiątce. Wygląda na to, że na te szybkie okrążenia to jest całkiem niegłupi pomysł. Dla niektórych, bo to kwestia samochodu, to też się zmienia. Jedna z tych Hülkenberg i tak dalej. Natomiast co się dzieje w Williamsie? Znowu 19 Robert i tutaj była strata mniej więcej 2,8 sekundy i za Robertem 5 dych George Russell, czyli znowu wolniejszy także na tej sesji suchej, chociaż znowu pamiętajcie też trochę losowość, bo warunki się, no, na początku było sucho, wszystkie samochody wyjeżdżały naraz w ogóle praktycznie na pierwszy trening, więc to oznaczało, że raczej spodziewałem się deszczu, potem trochę popadało i to było takie, wiecie, takie mieszane, natomiast cały czas, no znowu te tendencje są dane, no bo w pierwszej szóstce są te same ekipy co zawsze, a z tyłu także są te ekipy co zawsze. <clears throat> Co mówi Leclerc? Charles Leclerc <laughs> po tych jazdach. Miło jest być najszybszym, ale nie sądzę, że to prawdziwy obraz układu sił. Oczekuję, że jutro Mercedesy będą bardzo mocne, gdy będziemy jeździć w takich samych warunkach. Ja wykonałem swój najlepszy czas w dogodnym momencie, a oni jechali w gorszych warunkach, więc są naprawdę szybcy. U nas generalnie było lepiej niż oczekiwaliśmy, ale wciąż musimy mocno popracować i zrozumieć, gdzie możemy nadrobić czas, gdy tor jest suchy. To ciekawe. Sądzę, że w rytmie wyścigowym nie brakuje nam tak dużo jak na Spa do Mercedesa, bo jednak brakowało im na dłuższych przejazdach, opony tak nie trzymały. Twardsze, tak, bo na nami było spoko. Ale za to nasze tempo kwalifikacyjne jest gorsze niż w Belgii. Lewis na to. W deszczu nie ma sensu ryzykować, ponieważ nie ma za to prawdziwej nagrody. Niewiele się możesz nauczyć. Nie robiliśmy zbyt dużo przejazdów w tej sesji. Ale potem oczywiście zaczęło się robić w drugim treningu, były to znacznie, znacznie lepsze warunki dla wszystkich. Nie ma zbyt dużej różnicy w porównaniu z tym, co się działo w ostatnim wyścigu. Oni, czyli Ferrari, są dość szybcy na prostych, my jesteśmy dość mocni, jeśli chodzi o tempo wyścigowe. Wygląda jednak na to, że jesteśmy trochę bliżej na dystansie jednego okrążenia. Wygląda na to, że będziemy mieli walkę, czyli widzicie, no jeszcze już na konferencji po Spa, czyli przed Monzą, Lewis i Valtteri z jednej strony tak trochę asekuracyjnie, szczególnie Lewis, z drugiej strony widać było, że są w bojowym nastroju, że nie byli tacy, że o, tu na Spa Ferrari nas rozwaliło w kwalifikacjach i tak będzie na Monzie. Nie, nie, nie. Oni liczyli, że jednak ta konfiguracja tutaj, mimo długich prostych, będzie im sprzyjała trochę bardziej.
To definitywnie niespodzianka. Nie wiedziałem, czego oczekiwać ten weekend. Oczekiwałem, że będą szybcy na prostych i oni są, ale jest wystarczająco dużo zakrętów, gdzie jesteśmy w stanie to nadrobić. Oni nie są tak naprawdę zbyt szybcy w tych zakrętach, więc to się jakoś wyrównuje. Bardzo ciekawie to opisuje Lewis. Co mówił Vettel? Było ok, ale wciąż możemy wyciągnąć więcej samochodu. Była to trochę chaotyczna sesja. Vettel tak w trzeci i tracił dwie dyszki do tego, tak, dwie dyszki stracił do Charlesa. Była to chaotyczna sesja. Wszyscy wyskoczyli z garażu, gdy zapaliło się zielone światło na drugi trening. Z powodu warunków, więc nie były to zwyczajowe treningi. Przejechaliśmy kilka solidnych okrążeń i wiemy, gdzie mamy braki. Czy jest jeszcze dużo tempa w waszym samochodzie? Pada pytanie chyba od Buxtona. Tak, gdy jadąc tu masz trochę więcej pewności, można wiele zyskać. Nie sądzę jednak, że dziś ktokolwiek przejechał idealne okrążenie. Wiem, że przynajmniej ja mogę znaleźć więcej prędkości. No oby tak, tego sobie życzymy. I na koniec kilka krótkich epizodów. Kwestia bezpieczeństwa tutaj będzie poruszana, jak rozumiem, widziałem kierowców jak szli na briefing, na którym będzie też między innymi Michael Masi, czyli dyrektor wyścigowy, dlatego, że pojawił się dźwig na samochodzie, kiedy jechały bolidy po torze, znaczy no, pojawił się na torze, kiedy jechały bolidy, po Kimiego i po Pereza, no i to jest sytuacja niepokojąca jednak, no bo wiecie, Żul, Bianchi, Spa, jadące samochody na takim torze jak ten, gdy jest mokro, tak, bo to jest bardzo ważne, nie najlepszy pomysł. I druga rzecz, do której chciałem nawiązać, biało-czarna flaga ma być żółtą kartką Formuły 1. To jest to ciekawe, bo pokazali ją ostatnio Gasly'emu w Belgii za to, że zmieniał tor jazdy. Biało-czarna flaga to jest taka, że wiecie, to jest takie ostrzeżenie, że następna to będzie czarna, nie? Czy flaga, czyli czerwona kartka. Prawdopodobnie. Poprzednio pokazano ją w 2010 roku w Malezji, gdy była taka scena, kiedy Lewis z zygzakami bronił się przed Witaliem Pietrowem. Dość dobrze pamiętam tę sytuację. I potem wyobraźcie sobie, że jak ją Lewisowi pokazano, to jest straciło na popularności. I świętej pamięci Charlie Whiting postanowił, że jednak lepiej przez radio ostrzegać kierowców, że lepiej nie używać tej flagi. Ale przyszedł Michael Masi i przyznał, że jednak warto ją wyciągnąć z tego lamusa, no bo wiecie, skoro jest już jakby w gamie, no to może się przydać. I teraz tak, czy to dobrze? Moim zdaniem. Z jednej strony tak, no bo skoro jest, to może warto, żeby się przydała, tak? Są takie flagi. Z drugiej obawiam się, że to będzie zniechęcanie kierowców do walki i zaczynam się obawiać, co będzie, jak wejdą w życie czerwone, nie? Kartki, czyli te czarne flagi, czy co? Czy nagle się okaże, że zaczną kierowców dyskwalifikować z wyścigu? No wiecie, czerwona kartka w piłce nożnej pozostawia zazwyczaj za pierwszym razem jeszcze 10 zawodników na boisku jednej drużyny. Czerwona kartka czy czarna flaga w Formule 1 zostawia tylko jeden samochód i jakby cena przygotowania tego samochodu, przewiezienia tutaj i wystawienia na wyścig jest nieporównywalnie wyższa niż wystawienie jednego piłkarza na jeden z wielu meczów sezonu, tak? Więc to porównanie, które Masi jakby wysunął, nie za dobrze mi tu pasuje. Natomiast Albon broni tego pomysłu. Mówi, mi to za bardzo nie przeszkadza. Myślę, że jest to znacznie lepsze niż dawanie kar. Nawet w sytuacji Vettel Hamilton w Kanadzie, Znacznie lepiej by rozwiązano ten problem, gdyby dawano na początku po prostu ostrzeżenia. No to akurat pełna zgoda, nie? To nie ma co polemizować. Tamto to był skandal i w ogóle to była jedna z najgorszych pozycji, jedna z najgorszych, jeśli nie najgorsza decyzja sędziów w tym sezonie i prawdopodobnie jedna z najgorszych w ostatnich latach. Myślę, że to dobry pomysł. Widywaliśmy ich dużo w kartingu i sprawowało się to dobrze, więc nie widzę, czemu nie miałoby to nie działać w Formule 1. No, czemu miałoby nie działać? No, dlatego właśnie, że no w kartingu jednak znowu przyjeżdżacie, jest naprawdę dużo biegów, dużo, dużo przejazdów. W Formule 1 nie do końca, <laughs> więc no tak, i moim zdaniem nie jest to aż tak dobry pomysł, jak niektórzy mówią. No i na koniec, no oczekuje się, że kwalifikacja znowu będzie tutaj tak jak na Sparze, będą takie korki przed przejazdami, no bo tutaj bardzo ważne znowu będzie ten tow, tak, czyli podpięcie się cień aerodynamiczny, żeby wyciągnąć jak najwięcej prędkości. Było dużo pytań, na przykład Ferrari, który z was tutaj będzie drugiemu robił tunel, czyja kolej, ten cień aerodynamiczny. Chłopaki nie mówili, natomiast jest ciekawe, że Lewis mówił o tym, że to jest niebezpieczne, że coś powinno się zmienić, natomiast Masi nie zgadza się z nim i mówi, że to nie jest żaden problem, że nie widzi tu zagrożenia. Co jest dla mnie z jednej strony niepokojące, bo ja co do zasady jednak uważam, że kierowcy powinni mieć więcej do powiedzenia i że powinno się z nimi raczej zgadzać w takich kwestiach. Z drugiej strony przynajmniej mamy erę, w której być może Lewis nie ma aż takiej siły przebicia. Dobra, idę dalej pić i ten, nie no, żartuję, oczywiście idę dalej pracować, zaraz to wrzucam i co? Widzimy się jutro po kwalifikacjach. A póki co dziękuję wam bardzo i do zobaczenia.